Dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj przetestujemy sobie Paweł!
Skipper, ty świnko.
<laughs> Więc wracając, widzowie, dzisiaj przetestujemy sobie lifehacki.
Subskrybujcie kanał, zostawcie lajka, a my przechodzimy do pierwszego lifehacka, którym jest Barilla na Spotify.
Aha.
Their pasta boxes look like? I just found out that they have a Spotify account. But the playlists on that Spotify account correspond to different types of pasta, specifically how long it takes to cook that type of pasta. Basically, now you don't need to set a timer for your pasta. You can just listen to the playlist, and when the playlist is done, then your pasta's done.
Co ty gadasz? Barilla ma na Spotify'u normalnie swoje konto podobno, widzowie. Uwaga, uwaga, odpalam wam nagrywanie ekranu w telefonie. Dobra, mamy profil, ale on się nazywa Barilla, a nie Barilla Italia, tak jak tu u pani.
Może zmienili. Fusilli. Boom bap fusilli.
Boom Bap Fusilli. I co, i my to normalnie będziemy musieli... I normalnie będziemy musieli to puścić, jak wrzucimy makaron. I jak przejdzie cała ta playlista, to ten makaron będzie gotowy.
Mhm.
I playlista ma 11 minut. Czy on powinien się gotować 11 minut? A czy jest tak napisane na paczce?
Al dente 11 minut.
Jest, patrzcie, al dente 11 minut normalnie.
Czyli ma to sens.
Ej, ale śmieszne. No dobra, zagotujemy wodę i wtedy to ogarniemy, także to niech sobie leży w tle.
No dobra.
Następny nazywa się skubanie pietruszki. A my tego nie robiliśmy kiedyś?
Testowaliśmy i nam nie wyszło.
Spróbujmy.
Mamy pietruchę.
Wygląda jak nie pietruszka.
My zawsze kupujemy taką pietruszkę już ściętą. A tutaj masz normalnie w ziemi, możesz ją hodować sobie.
Tak. Jest ciekawe. Dobra, mamy tarkę, widzowie. Bierzemy pietruchy.
No weź tak trochę jej, nie?
No tak tyle. I teraz tak, przyciskamy to tutaj. I powinny nam się oderwać liście.
Działa! Ej, sztos!
No i jest pietrucha. Musicie to robić na świeżej pietruszce, nie na tej pietruszce, która jest w folii, tak, taka...
Jakby ścięta już. No.
Jak szczypiorek się zawsze kupuje, tak pietruszkę też zazwyczaj się kupuje.
Jest tak.
Woda się gotuje, widzowie!
Tylko to tak, musimy wrzucić makaron, on musi się zacząć gotować, bulgotać i wtedy 11 minut.
Dobra, więc ten lifehack zaliczamy. Sprawdzamy teraz lifehack ze Spotify'em.
Dobra.
Dobra, i w tym momencie zaczęło się bulgotać, więc włączamy playlistę.
Chciałeś dwójki dzieci, a ja chciałam cztery. Mówi się czworo, lecz popełniam błędy.
Dobra, no nie będziemy tak stać 11 minut, nie?
Nie?
Wyłączam, nie wiem, czy to ma prawa autorskie, czy nie, w sensie wyciszam. Niech to sobie na jednej kresce leci w tle i po prostu będziemy to kontrolować. I bierzemy się za lifehacka numer 3. Nie. Nie.
Ej, no wygląda, jakby to się robiło.
Wygląda legitnie. Ej, ale w sumie to ma sens.
Ma to sens.
Ma to sens, no bo przecież popcorn jest z kukurydzy, nie?
Ale nigdy nie jadłam z takiej kukurydzy. Bardziej ta kukurydza była taka sucha.
No nie. Sucha. Sucha już. Dobra. I tak włożę i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dobra.
To nie zadziała.
Co to było?
Wywróciła się kukurydza.
A. To zadziała. Ja w to wierzę.
Nie, nie, musimy ciachnąć. Widzowie, bądźmy profesjonalni. No. I teraz się nie wywróci.
Ej, no ale to jest gorące.
Bo jest w mikrofali. To ciężko, żeby nie było gorące.
No to ma sens, że to zadziała, Paweł. Ja w to wierzę.
Kurde, przestało. O! Strzeliło coś! Tylko niestety przestało być widoczne w kamerze, bo się ciepło tam zrobiło. I spadła.
Jest popcorn na 100%, otwórz.
Dobra. Nie ma. Wiesz, co się zrobiło? Roztrzaskało się na kawałki jedno.
Okej.
Ale jakby próbowało ten popcorn tu zrobić.
No.
Dobra, czekaj, ustawmy mocniejszą moc, bo ja chcę, żeby to wyszło, widzowie.
Wierzymy w to.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ile zostało czasu do makaronu?
Przelatuje trzecia piosenka. A jest 5 piosenek.
Okej. To możemy potańczyć w tym czasie.
I co?
Michael Jordan gets back and you didn't know it. Like LeBron does, but it's just seldom they show it. King.
Wyobrażasz sobie nas w klubie?
Ja bym się odnalazła, ale ty?
Ja nie.
Zatańcz jakoś, jakbyś zatańczył w klubie.
Jak się młodzież tańczy?
Tak na pewno nie tańczą.
Szczeliło coś?
Jak on w ogóle włożył tą kamerę do mikrofali?
Fejur, to był Photoshop jak nic. To było za ładne, za idealne mu to wyszło. On to włożył i zaraz to zaczął strzelać. Bez cięcia.
Nie, było cięcie, że długo leciało.
Okej.
Koniec czasu. No i dupa.
Patrz. Nie, to były po prostu włoski, dupa.
Nie. A tutaj nic nie ma?
A sparząca aż jest ta kukurydza.
No.
No jak strzelało, to wystrzeliwało po prostu jakby kukurydzą. Patrzcie, teraz w tym momencie widzicie to na ekranie. Po prostu cała ścianka w mikrofali jest brudna.
Dupa. Została minuta 20 do makaronu.
Tak? To już ostatnia piosenka?
Tak, ostatnia piosenka, no.
Okej, to czekamy teraz już do makaronu.
Tak.
Zobaczymy, czy będzie nadęty. Dobra, w tym momencie czas stop. Playlista się skończyła. Wielki test smaku naszego makaronu.
Test smaku. Dobry!
Idealny!
Jak miało nie wyjść, skoro jest na opakowaniu napisane 11 minut?
No tak, ale możesz to sobie w fajniejszy sposób zrobić.
To jest po prostu... W sensie na zasadzie nie musisz włączyć timera, tylko włączysz sobie playlistę, tańczysz i słuchasz muzyki po prostu.
Taka ciekawostka po prostu bardziej. Przejdźmy teraz do szybkiego obierania ogórka. Jak on to zrobił?
To się na sushi tak robi.
A, bo on ma takie dwie blaszki jakby, widzisz? I po prostu jedzie ogórkiem.
Takie dwie, no.
Tylko widzowie, my zamiast tych takich metalowych prętów, które widzicie na tym TikToku, mamy klamerki. Przypinamy tu klamerki.
Znaczy ogólnie trzeba przekroić, no.
Znaczy trzeba ciachnąć tego ogórka, no. Przypinamy tutaj drugą klamerkę i teraz...
Nie, mi się tu musisz tak zrobić.
Weź ty to zrób.
Nie wychodzi to, bo mamy za szerokie noże. A u nas wszystkie noże są takie szerokie.
Dobra, a
Nie zrobimy tego niczym.
czy ja mogę widzowie obalić to jego lifehacka i po prostu zrobić to tym? I też macie szybko. Polecanko kupić to do domu.
A to może być spoko, jak ktoś nie ma takich szerokich noży, bo widzicie? My mamy tutaj po prostu szeroki nóż.
Bo faktycznie ma dwa takie metalowe te, nie?
Tak, no ale musiał mieć płaski nóż zrobić.
Nie płaski, tylko wąski.
O właśnie, wąski.
Tak jest.
Wycięcie pestki z awokado.
Dokładnie tak. Otwieraczem. No nie gadaj. No nie. Muszę to sprawdzić. Gotowa?
Tak.
Głębiej się nie da.
No. No pestka została w środku.
Zrobiło dziurę w naszej pestce. Spróbujmy jeszcze raz.
Nie no, pestka się rusza.
No rusza się, ale...
No spróbuj po prostu wyciągnąć. O. Oż, kurde. O. Ja sama sobie wycinałam pestkę.
Tak, no. Zrobiła się w niej dziura, widzowie, ale generalnie nie chciało wyjść.
Wydaje mi się, że łatwiej jest po prostu przekroić, wbić nóż w pestkę i tyle.
Łatwiej byłoby rozkroić i tak.
Bo wyszedł z tego niezły bajzel. Nie polecamy tego lifehacka.
Było to niebezpieczne, nie polecamy, nie róbcie tego w domu. My to robiliśmy pod opieką 3 medyków i 4 pielęgniarek.
Nie wiedziałam, że Julka jest medykiem.
Ja się dziwię, że się nie zastanawiam, gdzie te 4 pielęgniarki schowałem.
W swojej głowie. Next one.
Domowe masło. Uwaga, uwaga.
Prosty i błyskawiczny przepis. Do słoika wlewamy lekko schłodzoną śmietankę 30. Potrząsamy słoikiem do momentu wytrącenia się masła, przelewamy przez sitko i odciskamy masło od maślanki.
Tylko po co? To mnie zastanawia, nie? Jaki jest cel tego?
Nie masz masła, masz śmietanę w domu.
No tak. No to to jedyne.
Mamy słoik, mamy śmietankę. Wlewamy śmietankę.
Przelewamy.
Teraz, no mieszaj.
No tak, no bo masło to jest w sumie śmietana, ale 70%. Jak tutaj to zważysz i odcedzisz wodę, to to gęstnieje. I się robi gęstsza śmietana, nie? Ma to sens?
Nie wiem.
No bo to jest 30, nie?
No weź po prostu mieszaj.
No mieszam, a patrz, a masło, swoją drogą też mlekowite jak ta śmietana, jest 82% tłuszczu. Czyli to jest to, tylko że ma 82% tłuszczu. Widzisz, czyli my w tym momencie stąd po prostu oddzielamy śmietanę od wody. Ma to sens? Ma to sens logiczny. Długo tak muszę?
No chyba tak. No zajebiście!
Głupie było siedzenie w telefonie w międzyczasie.
No, mieszaj, mieszaj, ćwicz te mięśnie.
Wiesz, że Słowianki to stopami ubijały?
Ale ty nie masz siły, co?
Co ty gadasz?
<laughs>
Dziewczyno, ja taki ruch opanowany. Tyle razy już mieszałem farby jakieś i tak dalej. To nie problem, mogę tak machać cały dzień.
Niech się te bicki robią.
Już?
Śmietana. Szczerze, nawet jak masło wchodzi drożej, wolę dać złotówkę więcej za masło.
Udało się po około 20 minutach.
O kurde.
Ale pani pisała, że robią to mikserem.
No jest to jakiś sposób też, nie?
Tylko że jakby w tym lifehacku chodziło o to, żeby robić to w słoiku.
Kostka masła już tu lata.
To dawaj, wylewaj.
Dawaj, kostka masła jest. Poczekaj!
No dawaj, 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 mieszaj. <laughs> Jaki zajarany teraz. No mieszaj mocno.
No miesza mocno!
<laughs> Jaki ty jesteś sztywny, ty. <laughs>
Na co masę chciał...
Tak, tak,
Co chciałem latać? Tak?
tak.
No co ci chodzi? Po prostu macham ręką. Dobra. Masło w dupę trzasło, patrz co się dzieje.
O kurde, masło w dupę trzasło. No nam się masło nie wytrąciło. Nie mamy tu masła, Paweł. To jest ubita śmietana. To nie jest masło.
A zamknij oczy. Otwórz oczy.
Ja, no i...
Folii nawet stworzyłem!
Paweł, weź to umyj teraz.
Przepraszam, no spłukam.
Nie no, wyszła śmietana, by trzeba było to jeszcze dłużej robić, bo tutaj widzowie jakby nawet nie ma ani grama masła. To jest po prostu ubita śmietana.
Nie no, jakbym miał tak walić pół godziny i to seria ma być tańsze albo nie wiem, ma być tego więcej niż masła w kostce za tą samą cenę, to wolałbym kupić to.
Nie no, słoikiem nie działa, tak jak ten. Mikserem wiem, że można ubić masło, bo na przykład kiedyś ubijałam śmietanę i zrobiłam masło. No śmietana.
No jest to takie maślane, nie?
No tak, no.
Śmietana, masło, jedna rodzina.
No nie, no nie wyszło, ewidentnie. Może po tych 20 minutach by wyszło.
Może tak. O tym się nie przekonamy, bo tyle nie pomachamy.
Ale mikserem wychodzi. Nawet mamy potwierdzenie w komentarzach. Ostatni lifehack. Ozdoby z czekolady.
Aha. A że gotujemy czekoladę i ją mrozimy. Ej, ale to ciekawy efekt daje. Sprawdźmy to.
Dobra, to możesz ogólnie wrzucić do mikrofali. To też się rozpuści.
Będzie szybciej. A ty weź wodę z lodem.
Dobra, czekolada jest ready.
Miska z lodem również.
Zrób mi serduszko.
Zrobić serduszko.
Uważaj, gorące jest.
O co tu chodzi?
Piękne.
Czemu panu to wyszło, a na mnie?
Ej, no dobra, na lodzie, zobacz, na lodzie.
Czyli co, on to całkowicie na lodzie robił?
Czyli to musi być całkowicie na lodzie.
To dawaj więcej lodu. No spróbujmy.
Poczekaj, aż to się minimalnie roztopi. No zrobiłam serduszko. No i co teraz?
No musisz poczekać.
No wyszło.
No coś tam wyszło.
To dla ciebie.
Dzięki.
Nie no, ogólnie spoko lifehack.
Szczerze, łatwiej wylać na papier i poczekać, aż to wystygnie i odłóż do lodówki.
No teoretycznie tak.
Kładziesz na kawałek papieru, takiego do pieczenia, lejesz, wchowasz do lodówki i też masz. Ciekawe, ale niepraktyczne.
Lepiej na przykład schłodzić deskę albo na przykład talerzyk i wtedy wylewać.
A najlepiej to subskrybować kanał Jaworscy Gotują.
I zostawić łapeczkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Hejo!